Witajcie kochani. E, przychodzę dzisiaj do Was z bardzo takim krótkim haulem zakupowym, zakupowym z Zalando. E, kupiłam tak naprawdę trzy rzeczy, ale chciałam Wam e, o nich powiedzieć, dlatego że naprawdę warto je kupić, chociażby ze względu na to, że jest to jeden płaszcz, który teraz o tej porze jest bardzo mocno przeceniony. Natomiast dwie pozostałe rzeczy to są koszule, które są naprawdę przepiękne, w które warto zainwestować, a przede wszystkim warto chociażby na nie zwrócić uwagę. Tak więc kochani, wypakowuję rzeczy z tego pudełka i naprawdę moment, moment i zaraz do Was wracam. Ok, już jestem, wyjęłam jeszcze rachunek, żeby Wam też powiedzieć, jak to cenowo wygląda. Mam tutaj już moje rzeczy i żeby już nie przedłużać, to ja Wam po prostu pokażę te rzeczy, ale pokażę je może na sobie, żebyście widzieli mniej więcej, jak to wygląda. Pierwsza to jest, ja wiem, że powinnam może zdjąć tą czerwoną koszulkę, ale mniej więcej chcę, żebyście zobaczyli, jak, jak akurat dany produkt się prezentuje. Ona jest troszkę większa, bo nie było mniejszego rozmiaru, ale uważam, że i tak przy osobach, które mają naprawdę duży, duży biust, to akurat ten rozmiar, a jest to rozmiar L, idealnie się sprawdzi. Jest po prostu, to jest przepiękna koszula, która jest bardzo delikatna. Wprawdzie ona jest grubsza niż zwykła z jakiegoś takiego jedwabiu. Już Wam mówię, to jest bluzka z Wranglersa i ona, tak, to jest L-ka i ona kosztowała sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć. Także naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo fajna koszula, bardzo elegancka i przede wszystkim e, to jest ważne, że tutaj ma e, też ładne guziczki, takie delikatne w tym różowo-pudrowym kolorze i one się tak ładnie zlewają i nie tworzą jak gdyby takiej dekoracji. Zawsze można, czy tutaj właśnie jakiś, jakąś apaszkę, czy właśnie żakiet, ale nawet jeżeli nie, nie potrzebujemy tego, nie możemy tego używać w pracy, znaczy tych takich dodatków, to ta będzie uniwersalna, delikatna, przede wszystkim um, odpowiednia do stroju biznesowego. No jak, jak wiecie, bądź też nie wiecie, moja praca właśnie opiera się głównie na e, stylu biznesowym, e, dlatego też ostatnio muszę bardziej zainwestować w rzeczy e, takie bardzo eleganckie. I to jest, e, to jest ta koszula. I teraz tak, coś tu jeszcze mogę Wam o tym powiedzieć? Nie, no to jeszcze Wam tutaj tylko pokażę, o, że to jest Wranglers, rozmiar L. To tyle. Dalej, e, druga bluzka to jest z Mint and Berry.
I to może tej akurat nie będę Wam e, przymierzała, bo ona jest przez głowę, ale myślę, że jak tutaj ją Wam tak pokażę, to zobaczycie mniej więcej, jak ona wygląda. O, to jest taka granatowa, mocno prześwitująca e, bluzeczka. Ja już ją raz miałam i powiem Wam szczerze, o, to jest coś... A, bo tu metka prześwituje się, przestraszyłam, że to jest brudne, a niedawno prałam. E, przepiękne, słuchajcie, ma, wam pokażę tu może z bliska. E, przepiękne ma tutaj takie te jakby haftowane, takie, takie, nie wiem co to jest, to jest jakaś wstążka taka, ale naprawdę, słuchajcie, jest przepiękna, przecudna. E, no to, że prześwituje, dlatego też można założyć pod spód e, jakąś taką e, koszulkę na, na, na ramionczkach delikatnych, do tego też właśnie staniczek i, i naprawdę, naprawdę jest bardzo elegancka i przepiękna. Dodatkowo jeszcze Wam powiem, że rękawy również mają takie wykończenie, więc ten rękawek jak mi wychodził, słuchajcie, spod marynarki, wyglądało to przeuroczo i przecudnie. I e, za tę bluzeczkę zapłaciłam e, pięćdziesiąt dziewięć piętnaście, także też bardzo atrakcyjna cena. I już ostatni produkt, znaczy produkt, <laughs> ostatnią rzecz, e, którą kupiłam, e, jest to płaszcz. Tu Wam pokażę. Przepiękny, granatowy płaszczyk. Jak wiadomo, no, on się nie nadaje na tę porę roku. Czy na zimę? Nie wiem, nie umiem Wam powiedzieć. Natomiast no po prostu to jest rewelacja. Wiązane tutaj w połowie. On jest, nie wiem czy akurat zobaczycie, on jest tutaj do, do kolan. I tu z boku, nie wiem czy zobaczycie, o, ma takie, słuchajcie, śmieszne rozcięcia w takim owalnym kształcie z jednej i z drugiej strony, ale po prostu sam płaszczyk w sobie jest naprawdę przepiękny. Ma też oczywiście klasyczne kieszenie, także jak możecie zobaczyć, tak mniej więcej prezentuje się ten płaszcz. E, fajne, ma takie dość dłuższe te rękawki i to mi się bardzo też podoba, w nim jest fajnie dopasowany i zależało mi na tym, żeby rzeczywiście to był taki kształt takiego szlafroka. I jak sami też widzicie, Wam się tutaj przybliżę, jest to przepiękny taki granacik. Bardzo elegancki, bardzo taki mm, bardzo um, taki biznesowy, a, a wiecie, że tak naprawdę Zawsze granat i czerń to jest ponadczasowy kolor, więc myślę, że go spożytkuję naprawdę na, na długie lata. Nie wiem, nie wiem, jak mi się podoba, bo mnie naprawdę e, podoba się na dwieście procent. I za ten płaszczyk zapłaciłam sto osiemnaście sześćdziesiąt pięć. I tak, i tak prezentują się moje bardzo szybkie zakupy, bardzo szybkie. No to nie były szybkie, bo dość długo podejmowałam decyzję o tych produktach, o tych, o tych produktach. Co ja mam z tym? I tak jak widzicie, widzicie, to są wszystkie e, rzeczy, jakie kupiłam w Zalando. E, niezbyt wielka ilość, natomiast gatunkowo i jakościowo są to naprawdę godne polecenia rzeczy, które będą ponadczasowe, dobrze będą się Wam nosiły, dlatego że to są naprawdę bardzo dobre materiały, dobrze obszyte i, i przede wszystkim to są uniwersalne i klasyczne kroje, więc na pewno wykorzystacie je nieraz, a na pewno będą Wam służyły przez wiele, wiele lat. Kochani, dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Mam nadzieję, że, że ten filmik bardzo Wam się spodobał. Jeżeli w ogóle lubicie takie haule zakupowe, jeżeli w ogóle lubicie haule z Zalando, dajcie mi um, znak w komentarzu. Być może rzeczywiście Wy upolowaliście jakieś ciekawe rzeczy um, właśnie w tym sklepie Zalando, a ja o tym nie wiem, więc chętnie podzielcie się ze mną takimi informacjami, chętnie zobaczę, co Wy wybraliście. A tymczasem bardzo, bardzo Wam dziękuję. Kciuki w górę, jeżeli Wam się podobało i do następnego. Pozdrawiam Was, pa pa!